Kasper rano wstał z łóżeczka, już szukał ciastek w pudełeczkach. W szafce, w kuchni, pod kanapą zjadłby ciastko z wielką chrapą. W szafkach szpera, w misce grzebie, ciastko znajdzie, gdy jest w potrzebie. Okruszki wszędzie rozsypane, ale Kasper szczęśliwy niesłychane. Więc gdy ciasteczko w rękę wpada, Kasper radośnie je zajada. Wtedy zadowolona jest jego mina, bo ciasteczkowy świat to jego kraina. Rano po ciasteczko, wieczorem po dwa, bez nich dzień Kaspra sensu nie ma. W szafce zawsze pełen zapas ciastek chowa, wszystkie sam je zjeść zdoła. W sercu ma lukier, w oczach lukrecję, a w brzuchu ciastek całą kolekcję. Czekoladowe kruche z nadzieniem malinowym, każde z nich jest przysmakiem odlotowym. Kruche, maślane, czekoladowe i te z dziurką lukrowane i jagodowe. Gdy tylko ciastka w dłonie chwyta, cała paczka w mgnieniu oka znika. Cukrem cały się pobrudzi, domu nigdy się nie znudzi. Jedz, Kasperku, lecz pamiętaj, że od ciastek rośnie pięta. Będzie bolał bardzo brzuszek, przekona się każdy łakomczuszek. Już nie jem więcej, woła Kasper głośno, choć ciastek kuszą mocno. Więc gdy ciasteczko w rękę wpada, Kasper radośnie je zajada. Wtedy zadowolona jest jego mina, bo ciasteczkowy świat to jego kraina. Rano po ciasteczko, wieczorem po dwa, bez nich dzień Kaspra sensu nie ma. W szafce zawsze pełen zapas ciastek chowa, wszystkie sam je zjeść zdoła. W sercu ma lukier, w oczach lukrecję, a w brzuchu ciastek całą kolekcję. Czekoladowe kruche z nadzieniem malinowym, każde z nich jest przysmakiem odlotowym. Kruche, maślane, czekoladowe i te z dziurką lukrowane i jagodowe. Gdy tylko ciastka w dłonie chwyta, cała paczka w Mgnieniu oka znika. Cukrem cały się pobrudzi, to mu nigdy się nie znudzi. Jedz, Kasperku, lecz pamiętaj, że od ciastek rośnie pięta. Będzie bolał bardzo brzuszek. Przekona się każdy łakomczuszek. Już nie jem więcej, woła Kasper głośno, choć ciasteczka kuszą mocno.
Cześć, z tej strony Agnieszka Szynawa. Piosenka, której właśnie wysłuchaliście, pochodzi z serii książeczek dla dzieci Rymowanki kolorowe i historie odlotowe, których jestem autorką. Jeżeli Wam się spodobała, to proszę zasubskrybujcie mój kanał i zapraszam do odwiedzenia mojego profilu na Facebooku Agnieszka Szynawa.